Cześć! Witajcie na moim kanale Zwierzęta zamieszkujące Polskę. Dzisiaj opowiem Wam o gadach. Zapraszam do oglądania i subskrybowania. Gady. Gady są w większości jajorodne. Składają jaja, z których wykluwają się młode. Ich skóra jest sucha, z tarczkami rogowymi lub łuskami. Temperatura ciała gadów jest zależna od temperatury otoczenia. Jaszczurka zwinka. Jaszczurka zwinka zamieszkuje nizinne tereny trawiaste. Żywi się owadami, pająkami oraz ślimakami. Jej kolor waha się od zielonego do brązowego. Na grzbiecie ma pręgę i liczne plamki. Podczas ucieczki odrzuca ogon, który później jej odrasta. Zaskroniec. Zaskroniec to szary wąż niejadowity z licznymi plamkami na ciele. Żyje na podmokłych i bagnistych terenach, a jego głównym pożywieniem są żaby, ryby i małe gryzonie. Zaskroniec, gdy znajdzie się w niebezpieczeństwie, udaje martwego. Żmija zygzakowata. Żmija zygzakowata jest jadowitym wężem. Ma szarobrązowy grzbiet z ciemniejszym wzorkiem. Żywi się małymi ssakami, żabami i jaszczurkami. Można ją spotkać w lasach i na podmokłych łąkach. Uwaga! W przypadku ukąszenia natychmiast należy udać się do lekarza. Na dziś to już koniec. Serdecznie zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Pa!